Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, już drugim na tym kanale i to jest y, kolejna część, druga część y, pokazywania platyn i osiągnięć, a więc zaczynamy. Y, na ostatnim odcinku skończyliśmy na Realm Royale, więc teraz Nickelodeon All Star Brawl. No jest to taka gra typu Mortal Kombat, że wybiera się postacie po prostu z serii Nickelodeon i po prostu trzeba bić się. No i to na tym polega. Ogólnie gra nie jest jakaś za ciężka. Yy, myślę, że może być kłopotliwe ukończenie pięćdziesięciu meczy w online, yy, bo tutaj rzadko co gracze wyszukuje. Ale tak poza tym to wszystko jest łatwe. Kolejna gra to Just Cause trójka. No i to jest gra, która mi się podobała bardzo nawet. Yy, tutaj jest się takim, taką postacią, nie pamiętam jak on się nazywał, ale po prostu trzeba podróżować, można tutaj strzelać, nie wiem, jeździć samochodami, no jest tutaj co do roboty i wpiszcie sobie po prostu w internecie, co to za gra i będziecie wiedzieli, o co chodzi. Fabuła ogólnie fajna i jest co do roboty. Kolejna gra to Marvel Spider-Man, ta część pierwsza. Ogólnie to platyna bardzo łatwa, jedna z bardzo łatwych platyn, ale jedyne co to czasochłonne będzie, było takie jedno trofeum. Już nie pamiętam jakie, ale może sobie zaraz przypomnę. Ukończ wszystkie cele w bazie. Chyba to było jedno z tych trofeów czasochłonnych, ale tak to wszystko inne to jest łatwe. A więc przechodzimy do kolejnej gry. Far Cry Primal. No i tutaj Far Cry Primal, no to tutaj jest się w epoce kamiennej, że tak powiem. No i maczugami się lata, strzela się łukami, no tak jak Far Cry, tylko że nie ma tutaj pistoletów, karabinów i tych różnych, tylko po prostu są maczugi i łuki, to wszystko. A gra to bardzo łatwa, była to moja chyba pierwsza platyna z Far Cry'a Prim, yy, ogólnie z Far Cry'a. Ogólnie polecam i warto zagrać. Kolejna platyna to Marvel Spider-Man Miles Morales, czyli ta część druga. Tutaj tak samo jak w pierwszej części, nie ma żadnych trofeów, które są kłopotliwe. I jedyne to czasochłonne to może być oto, ukończ grę w nowej grze plus, bo to trzeba drugi raz grę ukończyć. Ale poza tym to wszystko jest easy. Kolejna gra to Dirt pięć, jest to taka wyścigówka. Yy, I tutaj trofeów za ciężkich nie ma. Yy, jedyne co może sprawić trudność to yy, było takie jedno trofeum. Oto. Uzyskaj trzydzieści tysięcy punktów w evencie Career Gymkhana.
I to wszystko z tych trudniejszych trofeów. Reszta to jest easy. Kolejna gra to SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottom. Yy, no tak jak SpongeBob, no kto oglądał SpongeBoba, to wie, o co tu chodzi. No po prostu, no co, latasz, zbierasz znajdźki i walczysz. To taki SpongeBob po prostu. Nie ma tu nic ciężkiego ani czasochłonnego. Kolejna to Zombie Army cztery Dead War. To jest gra taka, no tutaj jest oparta ta gra z czasów drugiej wojny światowej, gdzie musimy walczyć z Hitlerem. Ogólnie gra nie jest ciężka. Jest trochę tutaj czasochłonnych trofeów, ale tak to ogólnie łatwe są wszystkie trofea. Online nawet wyszukuje jeszcze dobrze graczy, więc nie powinno być problemu. Tutaj nawet mam trochę D L C poukończanych. I tak w ogóle teraz ta gra da, dała za darmo te trzy D L C pierwsze, więc kto chce, to sobie może pobrać i za darmo sobie trofea dodatkowe zdobyć. Kolejna gra to FIFA dwadzieścia dwa i to była moja pierwsza platyna z FIFA. No co tutaj dużo mówić, FIFA jak FIFA, nie ma tutaj nic ciężkiego, no bo usunęli tryb Division Rivals, to trzeba było czwartą dywizję zrobić, bo tak to wszystko jest banalne. Yy, dobra, yy, kolejna gra to Freddy Spaghetti. Yy, tutaj jesteś takim makaronikiem, no i po prostu musisz przemierzać świat i uciekać, bo gonia, goni cię policja i po prostu musisz przechodzić zagadki i uciekać. I to wszystko. Yy, kolejna gra to Predator Hunting Grounds. Yy, kto oglądał Predatora, to zapewne będzie wiedział, o co chodzi. No Predator to jest takie stworzenie, które po prostu... Może tak, akcja odbywa się w lesie, gdzie jest taki zabójca, morderca, wysyłają tam najwa- y, najlepsze jednostki, czyli żołnierzy. No i po prostu musimy walczyć. Albo jako Predator zabić wszystkich, albo jako żołnierze musimy zabić Predatora. Trofea ogólnie nie są ciężkie, jedyne co to bardzo grindowe trofeum jest jako Predator zdobądź tysiąc trofeów z członków drużyny. Dowolne pozyskania. I to jest w ogóle o pierwszej pięćdziesiąt dwa to zrobiłem trofeum. <laughs> Nie wiem czemu tak późno, po prostu jakoś tak wyszło. Yy, dobra, kolejna gra to Bulletstorm Full Clip Edition. No i to jest jedna z tych naprawdę ciężkich platyn, bo tu jest dużo tutaj ciężkich trofeów. Yy, trudność bym dał tutaj na siedem na dziesięć co najmniej. Yy, jest bardzo dużo trofeów, które sprawiają trudność, ale chyba takie najgorsze, jakie tylko może być trofeum, to wydaje mi się, że oto jest Mistrz Anarchii. Zdobądź zespołowo co najmniej czterdzieści tysięcy punktów w trybie anarchii. I tak to inne trofea też sprawiają trudność, ale nie aż tak.
Kolejna platyna to Subnautica. Dużo osób zapewne to zna. No co tutaj z poradnikiem to robiłem i zeszło mi tak z ile? Z trzy godzinki może. I no tutaj nie ma co się rozpisywać. No Subnautica, no co, no pływasz po prostu i musisz przechodzić poziomy i to wszystko. Że tak to powiem. Kolejna gra to może nie platyna, ale sto procent eFootball dwa tysiące dwadzieścia trzy. No taki zamiennik, zamiennik FIFA, tak jakby FIFA dwadzieścia trzy, ale demo. No ogólnie spoko gra, mechanika też fajna. Kolejna gra, która była naprawdę popularna, chyba dwa lata temu to było, no, yy, to jest Rocket League. No i tutaj co? No nie ma tutaj trofeów, które są ciężkie, jedyne są dwa czasochłonne. Zdobądź wszystkie przedmioty i przejść w sumie pięćdziesiąt kilometrów. I inne trofea mi osobiście nie sprawdziły, nie sprawiły trudność, ale nie wiem, jak to może być z innymi graczami. Więc ja oceniam tą platynę trudność trzy na dziesięć, może trzy i pół, ponieważ te dwa czasochłonne trofea. Ale tak to wszystko łatwe było. Tutaj nawet prawie wszystkie miałbym D L C na sto procent, ale tutaj się nie udało tych niestety. Kolejna platyna no to Minecraft PlayStation cztery Edition. No to no Minecraft, no nie muszę chyba mówić, co to jest, bo każdy to zna. Praktycznie każdy. No co, trofea. Choć kiedyś grałem w, w dwa tysiące szesnastym roku i dwa tysiące siedemnastym roku, nie wiedziałem, co to trofea. Trochę mi nawpadało tych trofek, ale to co już gdy się dowiedziałem, że istnieją trofea, to na pewno pierwsze co to zrobiłem trofeum na samouczku jeszcze, oto, przejdź w wagoniku ponad pięćset metrów od miejsca startu. No i też był problem największy z moimi umiejętnościami gry w tamtych czasach, w-, z tym, wejść do portalu Kresu i zabij smoka Kresu. I jak to mi się już udało, to już wtedy platyna wpadła. No i się cieszyłem po prostu platyną. W ogóle z bratem grałem wtedy i no. Tutaj D L C, no prawie wszystko poukończone. Jedyne takie trofeum zbugowane chyba to jest otwórz wszystkie skrzynie na arenie minigry, bitwa w trakcie jednej rundy. Ale tak to gra, no banalna. Tutaj są kolejne dwie platyny, to Memory Lane i Memory Lane dwa. Yy, nie pamiętam w sumie, co tutaj się dokładnie robiło. Trzeba było chyba wciskać, dopasowywać karty chyba, takie są odwrócone karty i trzeba dopasowywać we właściwym jakby kolorze albo wzor, wzorze. To tak samo chodziło w drugiej części. No i tutaj nic więcej nie się nie robiło, po prostu to. No. Yy, kolejna gra to Star Wars Jedi Upadły Zakon.
No, gra bardzo mi się spodobała. Ym, główna postać to Cal Kestis. Przemierza on krainy galaktyki po prostu, żeby pokonać yy, te Imperium Galaktyczne, że tak powiem. Trofea nie są za ciężkie, jedyne co to będzie dużo latania, bo jest tro- trofeum kolekcjoner. Zbierz wszystkie skrzynie i sekrety, plus, yy, oj, yy, plus w odległej galaktyce. Odkryj w pełni wszystkie holomapy B D jeden. I tak to wszystko jest bardzo łatwe, nie ma żadnych problemów. Rocket Arena. Yy, to gra, no się męczyłem z tą grą, bo to jest gra taka, nie była ona fajna, po prostu się strzelało i tyle. Yy, ogólnie trofea to ciężkie nie są, ale są tak czasochłonne. Mistrz igrzysk i bez pupilków i sztuka nokautu. Plus jeszcze były te trofea takie jak... Mm, oto, ty, tutaj te trofea. Wykonaj sto nokautów jako Ref, Top Knot, Plink, Mysten, Kai, Ja-, Jato, Izel, Bonnie i takie różne. No i to po prostu sprawia trudność, bo te postacie są słabe dosyć i po prostu ciężko zrobić w ogóle te kile i wszystko. No czasochłonne jest strasznie ta platyna. No ale się wymęczyłem, w końcu się udało, no i mam platynę. Yy, Freddy Spaghetti dwa. To tak jak przedtem mówiłem, ten makaronik po prostu trzeba uciekać i to wszystko. Bouncy Bullets, ta gra była na przecenie chyba tam, nie wiem, za cztery pięć złotych chyba. Tutaj, tak jak na grafice w lewym górnym rogu, yy, w pierwszoosobowej kamerze się lata i się strzela takie tutaj wystające potworki, to wszystko. O to tutaj wchodzi w tym. W ogóle yy, jestem w trakcie platynowania Showdown Warrior. Yy, trudność jest yy, naprawdę, no ciężka jest ta platyna. osiem na dziesięć chyba. Yy, ukończ grę w trybie bohaterskim. Zawiesiłem się na poziomie szesnastym, a jest do ukończenia poziomów siedemnaście. I nie umiem po prostu tego przejść. Więc może kiedyś uda mi się zrobić tą platynę. No ale będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko. Już jest ciężko. O, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj jest ta stara wersja launchera Fall Guys. Tutaj były trofea jeszcze po angielsku i to, Infallible. I tego nie miałem jeszcze, bo były cheatery, byli cheaterzy i po prostu nie udało mi się tego zrobić. Kolejna gra Concept Destruction. Fajna gra, bo tutaj jest się takimi papie-, papierowymi samochodzikami i trzeba się niszczyć. Fajna tutaj w ogóle fizyka jest i wszystko te niszczenie, to odpadanie elementów. Ogólnie gra tam była, chyba była za dziesięć złotych albo piętnaście złotych. Ogólnie polecam.
Według mnie fajna gra. Taka na odprężenie się, na pobawienie się, no i no. Kolejna gr-, gra The Technomancer. No i co tutaj mu... No, ta gra nie była łatwa, szczerze mówiąc. Trofeum, które było najkłopotliwiejsze, najkłopotliwsze, było takie dwa nawet. Yy, ukończ wszystkie zadania towarzyszy i ukończ grę na ekstremalnym poziomie trudności. Tutaj, gdy nie masz minimum, nie wiem, pięciuset y, mikstur leczenia, to nie pokonasz tego bossa. Jest tak ciężko, że <laughs> no ja osobiście ukończyłem kilka razy, próbowałem podejść do tego trofeum, ale mi się nie udawało. W końcu wytworzyłem taki zapas mikstur, że udało mi się pokonać tego bossa Lewiatana ostatniego, no i wpadła platynka. Y, ogólnie jestem zadowolony z tej platyny, bo to nie była łatwa platyna, naprawdę była ciężka. Kolejna gra Inksplosion. Ta gra była pewnie też na jakiejś przecenie, bo nawet widać, że po samej grafice. No to gra nie była łatwa, pamiętam nawet. Yy, tutaj po prostu jesteś takim kwadracikiem, musisz strzelać laserami i to o to w tym chodzi. Super Destronaut D X to tak jak była taka jedna gra jeszcze na górze, co pokazywałem, jest się takim statkiem i się po prostu strzela do tych mniejszych takich statków. Yy, Burly Min at Sea to jest taka gra, nie umiem tego powiedzieć, no jest czterech przybyszów, jakby oni podróżują i tutaj y, można różne zakończenia tej gry zrobić i po prostu wszystkie wymagane są zakończenia, żeby wpadła platyna. Z po, y, poradnikiem mi zeszło z jakieś sześć siedem godzin z poradnikiem. Więc no. No i tutaj Heavy Rain, no to jest jedna z moich ulubionych gier, w jakie grałem. I tutaj jest ta gra uwielbiana przez naprawdę wielu ludzi na świecie. No jest to gra filmowa, dobrze chyba znany tytuł. No i tutaj jest trochę tych trofeów, które mają największe problemy ludzie mają z, pro, z tymi, z bronia doskonała i wszystkie zakończenia. I to są te dwa trofea, które wymagają, wymagają dużo powtarzania. I są te trofea zgliczowane trochę, że tak powiem, bo mi nie wpadały kilka razy. I musiałem od nowa robić. Ale platyna wpadła. Bardzo dobrze się bawiłem przy tym tytule. Nawet jak musiałem powtarzać te trofea, żeby je wbić, to jakoś nie było mi smutno czy coś, czy nie byłem wkurzony. Po prostu grałem i tyle i cieszyłem się tą grą. Kolejna gra Mochi Mochi Boy. Yy, oj, tutaj nie pamiętam, co się robiło. Yy, wpiszcie sobie w internecie, co tutaj, o co chodzi w tej grze, bo ja sam nie pamiętam. Tak samo jak z tą grą Jack N L D X. Nie pamiętam naprawdę, co tutaj się robiło. Chyba jakimś się skakało, jakimś, jakąś fasolką chyba. I trzeba było pokonywać jakieś poziomy, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien.
Y, My Name is Mayo dwa to tak jak y, poprzednia część, ta trójka, co pokazywałem, to jest kliker, po prostu trzeba kliknąć ileś tam razy w X i to wszystko. Slide Trophies to y, trzeba ułożyć obrazek w jakimś tam czasie i trofea same wpadają. Road Bustle to jest, w sumie polecam tą grę, bo jest fajna. Ym, jesteś takim kurierem, że tak powiem, musisz po prostu przechodzić ym, pomiędzy samochodami, pomiędzy autostradami, musisz po prostu przeżyć i dostarczyć paczkę. No może nie jest to gra jakaś rewelacyjna, ale jak takie gry na przykład tanie za pięć złotych, no to jest ta gra fajna. Osobiście polecam z tych tańszych gier, jeśli ktoś by chciał sobie kupić. My Name is Mayo. No i to jest pierwsza część klikera. Tak jak mówiłem w poprzednich dwóch, no kliker po prostu. Trzeba kliknąć ileś tam razy X. No i tutaj zaraz będziemy zbliżać się do końca. Gang Beast. Gang Beast chyba znana gra. Mm, rywalizujesz po prostu tutaj takimi ludkami, takie jak są na obrazku pokazane. No i musisz się klepać i to wszystko. No taki boks po prostu. Fajna, śmieszna gra w sumie. Bawiłem się nieźle przy niej, no i o to w niej chodzi. No i yy, kolejna gra to Need for Speed. Ta z dwa tysiące piętnastego czy tam szesnastego roku. Nie ma tutaj ciężkich trofeów, szczerze mówiąc. Mm, wszystko po prostu zacząłem grać w tą grę i kilka godzin grałem i wszystko nawet wpadłem, nie patrzyłem nawet do poradnika, nawet nie wiedziałem, że istnieją poradniki jeszcze wtedy do trofeum, więc sam to wszystko zrobiłem. Tutaj nawet trochę z D L C miałem, ale ogólnie bardzo łatwa gra, fajna i no. Yy, tutaj kolejna gra to trofea Star Wars Battlefront dwa, no i to jest jedna z moich yy, ulubionych gier, takich na serio ulubionych, yy, bo ogólnie jestem fanem Star Warsów do dzisiaj. No i po prostu zawsze grałem tyle godzin w te Star Warsy, że mam chyba nawet tysiąc godzin przegranych w, Star- w tej części. I online, i takie różne, no po prostu wszystko tutaj ukończyłem, to była sama, sama przyjemność dla mnie, nawet ukończenie na najtrudniejszych poziomach trudności to coś pięknego. Po prostu mu-, musiałem mieć tego platynę, bo to była tak fajna gra, że po prostu udało mi się zrobić bardzo szybko platynę. No i chyba tutaj ostatnia platyna, dokładnie, Star Wars Battlefront, po prostu, pierwsza część. Tak samo druga moja ulubiona gra, czyli Star Wars. No, tutaj trochę inne trofea były, co prawda, yy, niż w drugiej części, no ale tak samo tutaj się naprawdę nieźle bawiłem i trofea praktycznie same wpadały. Tutaj nawet wszystkie mam D L C na sto procent. Szkoda, że już nie robię aktualizacji, zawiodłem się, bo już tak to trochę się gra nudziła, jak się miało wszystko odblokowane i wszystko dosłownie zrobione.
No ale cóż, może kiedyś jeszcze raz zainstaluję. Ym, Zapewne zainstaluję jeszcze raz, żeby sobie pograć i no. Więc ja nie gram tylko, że platynę zdobywam i odinstalowywuję grę i gram w nią dalej. Jak jest naprawdę fajna gra, to ja gram w nią do dzisiaj. No i dobra, i tym oto sposobem pokazałem wam wszystkie moje platyny. Yy, I tutaj nawet mogę wam pokazać szybko moje gry, w które aktualnie ogrywam. Tutaj takie są. Yy, tu, tu. Yy, w ogóle tutaj... O, Fall Guys mam do dzisiaj. Human Fall Flat tak samo. Yy, w ogóle mm, będę wbijał niedługo z Violetti Gotti platynę gameplay, bo tutaj już trochę poukończyłem. To ostatni poziom wam nagram, bo nie chce mi się od nowa wszystkiego przechodzić. I po prostu wam nagram ostatni poziom, jak wbijam platynę i wrzucę na YouTube'a. To niedługo będzie, więc możecie się spodziewać. No i dobra, i dzięki za oglądanie. To wszystko, co chciałem wam pokazać. To do zobaczenia w kolejnych odcinkach już z gameplaya i wbijania platyn. To dzięki za oglądanie, cześć.